Cześć, z tej strony Maniek czterdzieści cztery, a dziś zapraszam Was na recenzję kamery Runcam ScopeCam Lite. Jeśli w planach macie kręcenie filmów ze strzelanek, czy to dla własnej przyjemności, czy aby wrzucać je na YouTube, to potrzebować będziecie oczywiście kamer. Pierwsza kamera, jaką będziecie potrzebować, to taka, którą będziecie mieć zamontowaną na głowie. Da ona ten klasyczny widok, jak z gier F P P. Ale to za mało, ponieważ jeśli przeciwnik jest daleko od Was, to często nawet nie będzie widać, do kogo strzelacie, a co dopiero samych trafień. Potrzebna będzie kamera na replice z przybliżeniem, aby dokładnie było widać Wasz cel. Dawno temu ludzie, aby to osiągnąć, montowali na replikach camcordery. Później wraz z pojawieniem się kamer F P V ktoś zdał sobie sprawę, że można w takiej kamerze wymienić obiektyw i dorobić odpowiedni montaż, tak aby zainstalować ją na replice. I tak otrzymaliśmy znane obecnie nam ScopeCamy. Ale co jeśli chcielibyśmy mieć jakieś gotowe rozwiązanie? W końcu nie każdy zna się na przeróbkach kamer albo nie chce ich wykonywać sam. Na szczęście producenci wyczuli w tej sytuacji okazję i zaczęli wypuszczać już gotowe rozwiązania. I jedną z takich gotowych do gry kamer jest właśnie Runcam ScopeCam Lite. Kamerę, którą po wyciągnięciu z pudełka, włożeniu baterii, naładowaniu jej, zamontowaniu karty pamięci możemy zamontować bezpośrednio na replice i cieszyć się super ujęciami z naszego strzelania. Ale czy na pewno? Zobaczmy zatem, jak jest zbudowana oraz jakie ma możliwości. Ale zacznijmy standardowo od małego unboxingu.
Kamera przychodzi do nas w małym białym pudełku z logiem Runcam oraz naklejką z modelem kamery. W środku zaś w wytłoczkach z gąbki znajdziemy instrukcję obsługi w dwóch językach, angielskim oraz chińskim, oczywiście kamerę, akumulator oraz przewód zasilający. Przyjrzyjmy się samej kamerze. Kamera mierzy około sto trzynaście milimetrów długości, czterdzieści pięć milimetrów szerokości oraz trzydzieści pięć milimetrów wysokości. Wraz z akumulatorem i kartą pamięci waży około dziewięćdziesiąt pięć gramów. Kamera wykonana jest z błyszczącego plastiku przypominającego ten z C M pięćset piętnaście. Z przodu kamera posiada szybkę chroniącą obiektyw i dobrze to robi. Moja kamera oberwała w tym miejscu kulką i szybce nic nie jest. Od spodu mamy zintegrowany montaż na szynę R I S, ale do niego jeszcze wrócimy. Aby zainstalować akumulator o pojemności osiemset pięćdziesiąt miliamperogodzin, który wystarczy na prawie sto dwadzieścia minut pracy, musimy otworzyć klapkę znajdującą się z tyłu kamery. Tutaj również znajdziemy slot na kartę pamięci microSD o maksymalnej pojemności stu dwudziestu ośmiu gigabajtów.
Kamera posiada tylko dwa przyciski. Większy podświetlany odpowiedzialny jest za uruchomienie i wyłączenie kamery oraz nagrywanie. Mniejszy odpowiedzialny jest tylko za obsługę Wi-Fi. Nad nim zaś znajduje się niebieska dioda, która sygnalizuje nam działanie kamery w tym trybie. Poza tym na kamerze znajdziemy jeszcze kilka diod L E D. Trzy białe znajdujące się u góry informują nas o stanie naładowania akumulatora. Trzy świecące diody to ponad sześćdziesiąt sześć procent naładowania. Dwie oznaczają zakres między sześćdziesiąt sześć a trzydzieści trzy procent, jedna poniżej trzydziestu trzech procent, a gdy zacznie migać, to akumulator posiada mniej niż dziesięć procent naładowania. Z tyłu znajdziemy dwie diody. Ta po prawej stronie informuje nas o tym, czy kamera się ładuje. Gdy zgaśnie, to kamera jest naładowana. Ta z lewej zaświeca się, gdy kamera nagrywa. Podczas nagrywania również miga dioda pod głównym przyciskiem. Z tyłu znajdziemy również port micro U S B oraz mikrofon. Sama kamera posiada zamontowany czterdziestomilimetrowy obiektyw, który daje nam dość duże powiększenie, idealne do używania z replikami o dużym zasięgu. Dodatkowo cały obiektyw możemy przekręcić o dziewięćdziesiąt stopni w prawo, opcja bardzo przydatna, gdy chcemy zamontować kamerę na boku repliki zamiast u góry. W tym momencie muszę również wspomnieć, że ostrość fabrycznie nie była najlepsza i musiałem ją nieco poprawić. Wróćmy jednak do zintegrowanego montażu na szynę R I S. Montowanie kamer do replik nie jest najłatwiejszym zadaniem, dlatego ucieszyłem się, że kamera posiada taki montaż już wbudowany. Moje szczęście jednak szybko minęło, gdy zorientowałem się, jak został on wykonany. Tak jak i cała kamera, tak i montaż wykonany jest z plastiku. Dodatkowo jest on bardzo mały. Ząbek, który zaczepia się o szynę R I S, ma jedynie siedemnaście milimetrów długości, więc pomimo dokręcenia kamery dość mocno, ta rusza się niemiłosiernie, przez co nie możemy mieć pewności, gdzie dokładnie patrzy. Przez to nasze nagrania mogą się nie nadawać do niczego, co niestety wielokrotnie doświadczyłem, korzystając z tej kamery. Powiecie zapewne, że za słabo ją dokręciłem. Otóż tu jest kolejny problem. Jeśli za mocno ją dokręcimy, to montaż po prostu pęknie, a kamera nie będzie się do niczego nadawać. Problem jest tak duży, że samo Runcam daje nam możliwość dokupienia metalowego montażu za około osiem euro. Nie wiem, czy niweluje on problem bujania się kamery na boki, ale szczerze w to wątpię. Uznajmy jednak, że kamerę udało nam się stabilnie zamontować do repliki, jak się ją w takim razie używa. Samo uruchomienie jest super proste, wystarczy przytrzymać przycisk migawki tak długo, aż kamera się uruchomi. Po tym, jeśli odpowiednia funkcja jest włączona, to automatycznie zacznie również nagrywać. Aby przerwać nagrywanie, wystarczy przycisk nacisnąć raz. Aby ją całkowicie wyłączyć, wystarczy go przytrzymać, aż się wyłączy. Okej, ale jak na przykład zmienić ustawienia albo podglądać nagrania? Aby to zrobić, potrzebować będziemy smartfon oraz aplikację Runcam. Gdy kamera jest uruchomiona, ale nie nagrywa, możemy włączyć Wi-Fi, naciskając raz górny przycisk. Gdy niebieska dioda miga, to oznacza to, że możemy się połączyć z kamerą. W aplikacji Runcam wybieramy naszą kamerę i łączymy się z nią. W tym momencie włączą nam się ustawienia sieci telefonu, gdzie znajdujemy sieć R C S Lite. Łączymy się z nią, wpisujemy standardowe hasło jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć zero, a gdy dioda zaświeci się światłem ciągłym, to oznaczać będzie, że mamy połączenie z kamerą i teraz możemy cofnąć się do aplikacji.
W tym momencie ukaże nam się obraz z kamery, nad nim zaś znajdziemy ustawienie balansu bieli, ekspozycji, kontrastu, ostrości, czułości, saturacji, prędkości migawki, trybu pomiaru oraz mamy tutaj również możliwość obrócenia obrazu. Poza tym na głównym ekranie znajdziemy możliwość zmiany rozdzielczości nagrywania, a dostępny mamy takie tryby jak siedemset dwadzieścia p sto dwadzieścia F P S, dziesięć osiemdziesiąt p trzydzieści F P S, pięćdziesiąt F P S oraz sześćdziesiąt F P S oraz ostatni tryb tysiąc czterysta czterdzieści p trzydzieści F P S. Na głównym ekranie również dowiemy się, ile możemy jeszcze nagrać na karcie pamięci. Trochę wyżej mamy przycisk od włączenia celownika, który powinien nam pomóc ustawić kamerkę. Celownik nie jest widoczny na nagraniach. Możemy przełączyć obraz na pełen ekran oraz oczywiście przeglądnąć nagrania i ściągnąć je na telefon. W zaawansowanych opcjach znajdziemy takie funkcje jak automatyczną synchronizację czasu z telefonem, wyświetlanie daty na nagraniach, automatyczne wyłączenie, gdy kamera jest bezczynna, przełącznik dźwięków kamery, jakość wideo, czy ma nagrywać dźwięk, automatyczne nagrywanie przy uruchomieniu, długość klipów między jedną a pięcioma minutami, co jest równoznaczne z ich nadpisywaniem, gdy karta jest pełna. Dalej są jeszcze funkcje wyjścia telewizyjnego, opcji Wi-Fi, możliwość oczywiście formatowania karty pamięci, język aplikacji, resetowanie do ustawień fabrycznych oraz wersja oprogramowania. Wiemy, jak kamera wygląda oraz jakie ma funkcje. Zobaczmy zatem, jak wygląda sam obraz z niej. W widocznym teście chciałem sprawdzić, w którym momencie obraz będzie ostry. Stawałem po kolei w odległości od dziesięciu do sześćdziesięciu metrów ze skokiem po dziesięć metrów. I nie, nic złego nie dzieje się z waszym urządzeniem. Widoczne artefakty i rwanie obrazu spowodowane jest tym, że film nagrywany jest, gdy połączony z kamerą jest telefon jako podgląd. Ale jak widać, obraz jest dość ostry od trzydziestu metrów w dal. Niestety z racji, że szybka ochronna jest dość daleko od obiektywu, to często na nagraniach widoczne jest zamglenie obrazu, gdy kręcimy pod światło. Zobaczmy zatem nagrania ze strzelanek i tak jak mówiłem wcześniej, przez montaż kamery wiele ujęć nie nadaje się do niczego. Ale przez to, że kamera się rusza, za każdym razem musiałem powiększać nieco materiał i centrować go tak, aby to jakoś wyglądało. Dodatkowo dźwięk, który nagrywa kamera, jest bardzo cichy. Wystarczy, aby zsynchronizować nagrania, ale do niczego więcej się nie nadaje. Teraz słyszycie dźwięk z Runcam, a teraz z GoPro.
Widzisz? Śmiało, śmiało, chłopaki. Śmiało.
I jeszcze dla porównania mój siedmioletni S J Cam S J cztery tysiące.
Przejdź. Widzisz? Śmiało, śmiało, chłopaki. Śmiało.
Mówiąc o synchronizacji nagrań, to muszę wspomnieć o chyba największym problemie, czyli przerwach między klipami. Większość kamer, które posiadam, albo zapisuje nagrania bez przerw, tak jak na przykład GoPro, albo nawet dublują ostatnią sekundę nagrania w kolejnym klipie, tak aby zapewnić ich ciągłość.
Dzięki czemu mamy pewność, że nagrane mamy wszystko. W tej kamerze niestety tak to nie działa. W zależności jak dobrą macie kartę pamięci, to możecie oczekiwać dziur między nagraniami o długości na przykład między sześć a dwanaście klatek, tak jak to jest w moim przypadku, a nawet do trzech sekund, jeśli macie wolną kartę pamięci. Jak widzicie, nagranie mam idealnie zsynchronizowane po dźwięku między Runcam a GoPro. Wróćmy się do miejsca łączenia klipów. Jak widać, mamy obecną przerwę, w moim przypadku około dwunastu klatek. Takie działanie jest absolutnie niedopuszczalne. Po pierwsze, jeśli ręcznie synchronizujecie nagrania, to powoduje to szereg problemów, a po drugie fizycznie tracimy trochę nagrania, co w najgorszym przypadku może oznaczać, że nie nagra wam się jakieś trafienie. Dodam tylko, że problem Runcam jest znany już od kilku miesięcy, a pomimo obietnic do tej pory nie otrzymaliśmy aktualizacji oprogramowania, która by to miała naprawić. Podsumowując, Runcam ScopeCam Lite to produkt, który w moich oczach miał duże szanse na sukces. Kamera posiada wymienny akumulator, który starczy na prawie dwie godziny pracy, obracany obiektyw, dzięki czemu możemy ją zamontować na boku repliki, który dodatkowo chroniony jest wytrzymałą szybką, a sama kamera posiada zintegrowany montaż na szynę R I S. Do tego kamerę łatwo się obsługuje dzięki aplikacji na telefon oraz posiada ona dużo funkcji do ustawienia obrazu oraz najpopularniejszą rozdzielczość dziesięć osiemdziesiąt p sześćdziesiąt F P S, która całkowicie wystarczy większości użytkownikom. Tutaj niestety plusy się kończą, ponieważ zintegrowany montaż R I S jest na tyle luźny, że kamera za każdym razem patrzy w inną stronę, co może spowodować, że nagrania będą bezużyteczne, a jeśli spróbujemy go bardzo mocno dokręcić, to może po prostu pęknąć. Sam obraz często bywa zamglony z powodu ochronnej szybki, która jest dość daleko od obiektywu, dźwięk jest nagrany bardzo cicho, przez co jego użyteczność jest znikoma, a pomiędzy nagraniami występują przerwy, w najgorszym przypadku dochodzące nawet do trzech sekund, przez co nie tylko synchronizacja nagrań może być utrudniona, ale możemy również po prostu stracić jakąś akcję. Kamera w momencie powstawania tej recenzji na stronie Runcam kosztuje około osiemdziesiąt dwa euro, ale szczerze mówiąc to nie mogę jej polecić.
Osobiście z kamery jestem niestety bardzo zawiedziony. Po kilku miesiącach próbowania ogarnięcia jej dałem sobie spokój i wróciłem do mojego sprawdzonego Foxeera Legend dwa plus, w którym zamontowałem obiektyw trzydzieści pięć milimetrów i do którego dorobiłem specjalny montaż. Może nie wygląda ona rewelacyjnie, ale za to działa znacznie lepiej i mogę na niej w pełni polegać. Z samą recenzją Runcam czekałem tak długo, bo cały czas się łudziłem, że wyjdzie aktualizacja, która naprawi problem z przerwami między nagraniami, ale do tej pory się to nie stało. Ale jeśli wyjdzie, to postaram się zrobić update recenzji. Powiem szczerze, że nie rozumiem również, czemu Runcam postanowił zrobić tak ważny element jak montaż kamery, taki mały i delikatny. Na spodzie mamy naprawdę jeszcze dużo wolnej przestrzeni i montaż mógł być spokojnie dłuższy, nawet na około pięćdziesiąt milimetrów i na pewno kamera siedziałaby świetnie. A zamiast tego mamy jedynie siedemnaście milimetrów, przez co tak długa kamera po prostu rusza się niemiłosiernie na boki. W budżetowej opcji wyjście, lepszym wyjściem byłby zakup kamery Foxeer Legend dwa plus, ale niestety została wycofana z rynku. Dostępna jest za to kamera Hawkeye Firefly Q sześć, której recenzję przygotowuje mój przyjaciel Borek, a którą, gdy będzie gotowa, znajdziecie w opisie filmu. Oczywiście dostępne są również inne kamery, ale te są często dużo droższe. Na dzisiaj to będzie wszystko. Jeśli używacie kamery Runcam ScopeCam Lite, to napiszcie w komentarzu, jak Wam się sprawuje. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.